Jeśli czujesz, że ktoś życzy ci źle, jeśli plotki otaczają twoje imię, jeśli zazdrosne oczy śledzą każdy twój krok, jeśli czujesz ciężar duchowy, który nie pozwala ci spać spokojnie, to ta modlitwa jest dla ciebie. W tym momencie Bóg chce ci powiedzieć, że widzi każdą łzę, każdy atak, każde kłamstwo wymierzone przeciwko tobie. Dzisiaj ogłaszamy Psalm 13 i Psalm 66, dwa potężne duchy Słowa Bożego, które niszczą wszelką zazdrość, wszelką czarną magię, wszelkie złe życzenia skierowane przeciwko twojemu życiu. Nie jesteś sam w tej walce duchowej. Bóg zastępów walczy za ciebie, a Jego moc jest nieskończenie większa niż jakiekolwiek ciemności. Jeśli ktoś ci zazdrości, jeśli ktoś mówi źle o tobie za twoimi plecami, jeśli ktoś próbuje zamknąć twoje drzwi błogosławieństwa, to właśnie teraz, w tym momencie, Bóg odwraca tę sytuację. Każda plotka, każde złe słowo, każde zaklęcie rzucone przeciwko tobie wraca do źródła. Psalm 13 mówi nam o bólu duszy, która woła do Boga. Jak długo, Panie, będziesz mnie zapominał? Jak długo będziesz ukrywał swoje oblicze przede mną? Może ty też czujesz, że twoje modlitwy nie są słyszane. Może czujesz, że walka duchowa trwa zbyt długo, ale słuchaj, Bóg nigdy nie opuścił cię. On widzi każdą bitwę, którą toczysz w ciszy. Widzi, jak wstajesz każdego ranka mimo zmęczenia. Widzi twoją wiarę, nawet gdy jest tak mała jak ziarno gorczycy. I właśnie dziś, właśnie teraz On odpowiada na twoje wołanie. Jego odpowiedź nie jest ciszą, Jego odpowiedź jest działaniem. Każda osoba, która życzyła ci źle, każda osoba, która próbowała cię zniszczyć słowami, każda osoba, która wykonała magię przeciwko tobie, będzie musiała stawić czoła sprawiedliwości Bożej. Nie chodzi o zemstę, chodzi o boską sprawiedliwość. Bóg chroni swoich dzieci z zazdrosną miłością. W Psalmie 66 czytamy: Przyjdźcie i zobaczcie dzieła Boga, który jest straszny w swoich czynach wobec synów ludzkich. Ten sam Bóg, który otworzył Morze Czerwone, który uwolnił Daniela z jaskini lwów, który zamknął usta lwom, który uciszył burzę, działa dzisiaj w twoim życiu. Jeśli czujesz się otoczony wrogami, jeśli czujesz, że duchy ciemności atakują twój dom, twoje zdrowie, twoje finanse, twoje relacje, ogłaszam ci, koniec tej nocy duchowej nadszedł. Światło Chrystusa wkracza teraz w każdy zakątek twojego życia, rozpraszając wszelkie ciemności. Nie ma czarów silniejszych niż krew Jezusa.
Nie ma zaklęć, które mogłyby przełamać ochronę Boga. Nie ma zazdrosnych oczu, które mogłyby ukraść błogosławieństwa, które Bóg już przygotował dla ciebie. Ty jesteś dzieckiem Najwyższego, a Jego moc mieszka w tobie. Każda noc bezsenności z powodu duchowych ataków kończy się dzisiaj. Każdy lęk, który paraliżował cię, jest niszczony mocą Ducha Świętego. Każda więź, która cię wiązała, jest zrywana w imię Jezusa. Teraz jesteś wolny. Teraz jesteś chroniony. Teraz jesteś błogosławiony. Psalm 13 kończy się zwycięstwem, ale ja zaufałem Twojej łaskawości. Moje serce raduje się z Twojego zbawienia. Będę śpiewał Panu, ponieważ dobrze mi uczynił. To jest Twoje proroctwo dzisiaj. To jest Twoja rzeczywistość od tego momentu. Radość wraca do Twojego serca. Bóg nie tylko Cię chroni, On także błogosławi Ci obficie. Każde drzwi, które zazdrosna osoba próbowała zamknąć, Bóg otwiera z mocą. Każda droga, która wydawała się zablokowana, teraz otwiera się przed Tobą. Twoje błogosławieństwa nie mogą być powstrzymane, ponieważ pochodzą od Boga. Jeśli ktoś mówi źle o Tobie, niech mówi. Bóg już przygotował Twoją obronę. Jeśli ktoś próbuje Cię zaszkodzić, niech próbuje. Bóg jest Twoją tarczą. Jeśli ciemności próbują Cię otoczyć, światło Chrystusa jest silniejsze. Ty zwyciężasz, ponieważ On zwyciężył. Ta modlitwa nie jest przypadkowa. To, że jesteś tutaj, słuchając tych słów, to Boży plan. On chciał, żebyś usłyszał to dzisiaj. Jesteś ukochany, jesteś chroniony, jesteś zwycięzcą. Każda duchowa bitwa, którą toczysz, jest już wygrana w duchowym świecie. Teraz przygotuj swoje serce, ponieważ będziemy ogłaszać z mocą i autorytetem psalmy 13 i 66. Niech każde słowo przenika Twój duch, duszę i ciało. Niech każda plotka będzie zredukowana do niczego. Niech każda zazdrosna osoba zostanie powstrzymana. Niech każda magia zostanie zniszczona. W imię Jezusa. Teraz wchodzimy w głębię Słowa Bożego, gdzie moc nie jest tylko koncepcją, ale żywą rzeczywistością, która przekształca, leczy i wyzwala. Ogłaszamy Psalm 13 z autorytetem, który dał nam Jezus Chrystus. Jak długo, Panie, będziesz mnie zapominał na zawsze? Jak długo będziesz ukrywał swoje oblicze przede mną? Te słowa rezonują w twoim sercu, prawda? Ile razy czułeś się zapomniany, porzucony, jakby Bóg był daleko. Ale prawda jest inna. Bóg nigdy nie zapomniał o tobie. Każdy atak, który przeszedłeś, każda plotka, która cię raniła, każde zaklęcie rzucone przeciwko tobie, On wszystko to widział. I właśnie teraz przygotowuje twoją sprawiedliwość. Psalm 13 kontynuuje. Jak długo będę rozważał w mojej duszy z bólem w moim sercu każdego dnia?
Jak długo mój wróg będzie wywyższony nade mną? To wołanie rozpaczy, ale także wołanie wiary. Kiedy wołasz do Boga, nawet z bólem, twoja wiara już jest w ruchu. Każde pytanie, które zadajesz Bogu, jest mostem między twoim cierpieniem a Jego interwencją. Ogłaszam nad twoim życiem, żaden wróg nie będzie już wywyższony nad tobą. Żadna osoba, która życzy ci źle, nie będzie miała władzy nad twoim pokojem. Żadna plotka nie będzie miała siły zniszczyć twojej reputacji. Żadna czarna magia nie będzie miała skutku przeciwko tobie, ponieważ jesteś zapieczętowany krwią Jezusa Chrystusa. W Biblii, w Księdze Izajasza 54:17 jest napisane: żadna broń ukształtowana przeciwko tobie nie będzie skuteczna, a każdy język, który powstanie przeciwko tobie na sądzie, potępisz. To dziedzictwo sług Pana, a ich sprawiedliwość pochodzi ode mnie, mówi Pan. To słowo jest dla ciebie dzisiaj. Każda broń duchowa przeciwko tobie upada teraz. Każda plotka, która krążyła o tobie, każde fałszywe świadectwo, każde kłamstwo wypowiedziane przeciwko twojemu imieniu, ogłaszam, że jest zniszczone. Prawda Boża świeci jaśniej niż tysiące kłamstw. Ludzie mogą próbować zniszczyć twoje imię, ale Bóg je odnawia. Ludzie mogą próbować zamknąć twoje drzwi, ale Bóg otwiera te, których nikt nie może zamknąć. Teraz ogłaszamy Psalm 66 z mocą. Wykrzykujcie Bogu, cała ziemio. Śpiewajcie chwałę Jego imieniu, oddajcie Mu chwałę i uwielbienie. Powiedzcie Bogu, jak straszne są Twoje dzieła. Z powodu wielkości Twojej mocy Twoi wrogowie ukorzą się przed Tobą. To nie jest zwykły psalm. To jest deklaracja wojny przeciwko ciemnościom. Kiedy ogłaszasz ten psalm, duchy ciemności drżą. Kiedy wynosisz imię Boga, każda zazdrosna osoba traci swoją moc. Kiedy śpiewasz chwałę Panu, każde zaklęcie jest łamane. Nie potrzebujesz skomplikowanych rytuałów. Potrzebujesz tylko wiary i autorytetu, który już posiadasz w Chrystusie Jezusie. Ogłaszam nad tobą, każda osoba, która mówiła źle o tobie, będzie musiała uznać, że Bóg jest z tobą. Każda osoba, która próbowała cię zaszkodzić, zobaczy, że dotknęła pomazańca Bożego. Każda osoba, która życzyła ci złego, będzie świadkiem twoich błogosławieństw. Nie z powodu zemsty, ale ponieważ sprawiedliwość Boża jest doskonała. Psalm 66 kontynuuje. Przyjdźcie i zobaczcie dzieła Boga, który jest straszny w swoich czynach wobec synów ludzkich. Obrócił morze w suchą ziemię, przeszli przez rzekę pieszo. Tam będziemy się radować w Nim. Ten sam Bóg, który otworzył morze, otwiera drogi w twoim życiu.
Ten sam Bóg, który prowadził Izraela przez pustynię, prowadzi cię przez twoją pustynię. Każda sytuacja, która wydawała się niemożliwa, staje się możliwa z Bogiem. Każdy problem, który wydawał się nie do rozwiązania, otrzymuje Boże rozwiązanie. Każda choroba, która zaatakowała twoje ciało z powodu duchowych ataków, jest uzdrawiana teraz. Każdy lęk, który kradł twój sen, jest wyrzucany w imię Jezusa. Ogłaszam nad tobą koniec płaczu, koniec smutku, koniec lęku, koniec ataków. Teraz zaczyna się twój czas radości. Teraz zaczyna się twój czas błogosławieństwa. Teraz zaczyna się twój czas zwycięstwa. Duchy ciemności nie mają już miejsca w twoim życiu. Zazdrosne oczy nie mają już władzy nad twoimi błogosławieństwami. Bóg mówi w Psalmie 66, rządzi swoją mocą na wieki, Jego oczy obserwują narody. Niech buntownicy nie wywyższają się. On widzi wszystko. Widzi, kto ci życzy dobrze i kto ci życzy źle. Widzi, kto modli się za ciebie i kto przeklinał cię. I Jego sprawiedliwość już jest w ruchu. Nikt nie ucieka od Bożej sprawiedliwości. Jeśli ktoś próbował zniszczyć twoje małżeństwo poprzez plotki i kłamstwa, ogłaszam restaurację. Jeśli ktoś próbował zniszczyć twoje finanse przez zazdrosne oczy, ogłaszam prosperność. Jeśli ktoś próbował zniszczyć twoje zdrowie przez czarną magię, ogłaszam uzdrowienie. Jeśli ktoś próbował zniszczyć twoje relacje rodzinne, ogłaszam pokój i jedność. Psalm 13 kończy się zwycięstwem. Spojrz i odpowiedz mi, Panie mój Boże. Oświeć moje oczy, abym nie zasnął snem śmierci. To jest nasza modlitwa dzisiaj. Niech Bóg oświeci twoje oczy duchowe, abyś mógł zobaczyć Jego plany dla ciebie. Niech oświeci twoje zrozumienie, abyś mógł rozpoznać wrogów i przyjaciół. Niech oświeci twoją drogę, abyś nie szedł w ciemności. Teraz wchodzimy w serce duchowej wojny, gdzie nie walczymy z ciałem i krwią, ale z księstwami, z władzami, z ciemnymi władcami tego świata, z duchową niegodziwością w miejscach niebiańskich. Efezjan 6:12 przypomina nam o tej rzeczywistości. Twoja walka nie jest przeciwko ludziom, którzy ci zazdroszczą. Twoja walka jest przeciwko duchom, które nimi manipulują. Ogłaszam nad tobą autorytet, którą Jezus Chrystus dał swoim uczniom. Oto daję wam władzę deptania węży i skorpionów i nad wszelką mocą wroga, a nic w żaden sposób nie zaszkodzi wam. Łukasz 10:19. Masz władzę, masz autorytet. Nie jesteś ofiarą, jesteś zwycięzcą. Nie jesteś słaby, jesteś silny w Panu i w potędze Jego mocy. Każda czarna magia wykonana przeciwko tobie, każde zaklęcie wymówione w ciemności, każdy rytuał skierowany przeciwko twojemu życiu, ogłaszam, że jest całkowicie zniszczone. Krew Jezusa Chrystusa ma moc nieskończenie większą niż jakakolwiek moc ciemności.
Kiedy ta krew pokrywa twoje życie, nic nie może cię dotknąć. W księdze Psalm 66 czytamy: Błogosławcie Boga naszego, ludzie, i sprawcie, aby głos Jego chwały był słyszany. On zachował naszą duszę przy życiu i nie pozwolił, aby nasze stopy się zachwiały. To słowo jest dla ciebie. Bóg zachował cię przy życiu pomimo wszystkich ataków. Twoje stopy nie zachwiały się, ponieważ On trzymał cię mocno. Ogłaszam teraz. Każdy demon przypisany do zniszczenia twojego życia jest związany i wyrzucony. Każdy duch zazdrości, który krążył wokół twojego domu, jest wyrzucony w imię Jezusa. Każdy duch kłamstwa, który próbował zniszczyć twoją reputację, jest uciszony. Każdy duch choroby, który zaatakował twoje ciało, musi odejść teraz. Autorytet, którą posiadasz w Chrystusie, nie jest sugestią, to jest moc. Kiedy mówisz w imię Jezusa, niebo porusza się. Kiedy ogłaszasz Słowo Boże, anioły są w ruchu. Kiedy modlisz się z wiarą, góry są przenoszone. Nie lekceważ mocy, którą Bóg umieścił w tobie. Jesteś świątynią Ducha Świętego. Każdy węzeł duchowy, który związał twoje finanse, jest rozwiązany teraz. Każdy węzeł, który związał twoje zdrowie, jest rozwiązany. Każdy węzeł, który związał twoje małżeństwo, jest rozwiązany. Każdy węzeł, który związał twoje dzieci, jest rozwiązany. Każdy węzeł, który związał twoją przyszłość, jest rozwiązany w potężnym imię Jezusa Chrystusa. Psalm 66 kontynuuje. Ponieważ Ty, Boże, poddałeś nas próbie, oczyściłeś nas, jak oczyszcza się srebro. Doprowadziłeś nas do sidła, położyłeś ciężar na nasze biodra. Każda próba, przez którą przeszedłeś, każdy atak, który przeżyłeś, nie był na próżno. Bóg używał tego wszystkiego, aby cię oczyścić, wzmocnić i przygotować do większych błogosławieństw. Może czujesz, że te ataki prawie cię zniszczyły. Może czułeś, że nie wytrzymasz jeszcze jednego dnia. Ale jesteś tutaj, żywy, oddychający, słuchający tych słów. To jest dowód, że Bóg cię zachował. To jest dowód, że plany wroga przeciwko tobie zawiodły. To jest dowód, że jesteś przeznaczony do zwycięstwa. Ogłaszam nad tobą. Żadna broń ukształtowana przeciwko tobie nie będzie miała skutku. Żaden plan wroga nie będzie zrealizowany. Żadne zaklęcie nie będzie miało mocy. Żadna plotka nie zniszczy twojej przyszłości. Jesteś osłonięty, chroniony i błogosławiony przez samego Boga Wszechmogącego. W tym momencie duchy ciemności słyszą tę modlitwę i drżą. Słyszą ogłoszenie Słowa Bożego i uciekają. Słyszą imię Jezusa i tracą swoją moc. Nie musisz się bać. Nie musisz się martwić. Nie musisz nosić tego ciężaru.
Jezus już zwyciężył każdą bitwę za ciebie na krzyżu. Każda zazdrosna osoba, która mówiła przeciwko tobie, będzie teraz widziała twoją egzaltację. Każda osoba, która życzyła ci złego, będzie widziała twoje błogosławieństwa. Każda osoba, która próbowała cię zniszczyć, będzie widziała Bożą ochronę nad tobą. Nie z powodu twojej zemsty, ale z powodu Bożej wierności. Psalm 66 ogłasza: Pozwoliłeś ludziom jeździć po naszych głowach, przeszliśmy przez ogień i przez wodę, ale wyprowadziłeś nas do obfitości. To jest twoja historia. Przeszedłeś przez ogień duchowych ataków. Przeszedłeś przez wodę łez i cierpienia. Ale teraz Bóg prowadzi cię do obfitości. Obfitość nie jest tylko o pieniądzach. To jest obfitość pokoju, obfitość radości, obfitość zdrowia, obfitość miłości, obfitość Bożej obecności. Wszystko, co wróg próbował ukraść, Bóg teraz zwraca ci w podwójnej mierze. Twoje lata, które zjadły szarańcze, są przywracane. Twój czas płaczu zamienia się w czas tańca. Ogłaszam teraz w imię Jezusa, jesteś wolny od wszelkich duchowych kajdan. Jesteś wolny od wszelkiej ciemności. Jesteś wolny od wszelkiego lęku. Jesteś wolny od wszelkiej manipulacji duchowej. Jesteś wolny, ponieważ prawda was wyzwoli, a ta prawda jest Jezus Chrystus. Twoje zwycięstwo nie zależy od twoich własnych sił. Twoje zwycięstwo zależy od tego, w kogo wierzysz. A ty wierzysz w Boga, który wskrzesił Jezusa z martwych. Wierzysz w Boga, który otworzył Morze Czerwone. Wierzysz w Boga, który uciszył burzę. Ten sam Bóg działa teraz w twoim życiu z tą samą mocą. Teraz kierujemy tę modlitwę na ochronę twojego domu, twojej rodziny, twoich bliskich. Ponieważ wróg nie atakuje tylko ciebie osobiście, próbuje także zniszczyć wszystko, co kochasz. Próbuje wprowadzić niezgodę w twoje małżeństwo, bunt w twoje dzieci, chorobę w twoją rodzinę, konflikt między twoimi bliskimi. Ale ogłaszam nad twoim domem Psalm 91:10. Nie spotka cię zło, ani plaga nie zbliży się do twojego mieszkania. Twój dom jest świątynią, miejscem świętym, gdzie mieszka obecność Boga. Żaden duch ciemności nie ma pozwolenia na wejście. Żadna zazdrosna energia nie może przekroczyć progu. Twój dom jest chroniony krwią Jezusa. Każda plotka, która próbowała zniszczyć harmonię w twoim domu, jest uciszona teraz. Każde słowo wymówione przeciwko twojej rodzinie wraca do źródła bez efektu. Każde przekleństwo rzucone przeciwko twoim dzieciom jest łamane w imię Jezusa. Każdy atak przeciwko twojemu małżeństwu jest zniszczony mocą Ducha Świętego. W Księdze Jozuego 24:15 czytamy: Ja i mój dom będziemy służyć Panu. To jest deklaracja, którą składasz dzisiaj, niezależnie od tego, co dzieje się wokół, niezależnie od tego, kto próbuje wprowadzić chaos, ty i twój dom służycie Panu. A gdy cała rodzina jest pod Jego ochroną, nic nie może jej zniszczyć. Ogłaszam nad każdym członkiem twojej rodziny duchową ochronę, anielską straż, Bożą obecność. Twoje dzieci są osłonięte od złych wpływów. Twój małżonek jest chroniony od pokus i ataków. Twoi rodzice są błogosławieni zdrowiem i długim życiem. Twoje rodzeństwo jest chronione od wszelkiego zła. Cała twoja rodzina jest pod płaszczem Bożej ochrony. Psalm 66 przypomina nam: wejdę do twojego domu z całopaleniami, wypełnię ci moje śluby, które wypowiedziały moje wargi i które wypowiedziały moje usta, gdy byłem w utrapieniu. Twój dom nie jest tylko fizyczną konstrukcją. Twój dom jest miejscem, gdzie czcisz Boga, gdzie składasz Mu dziękczynienie, gdzie ogłaszasz Jego chwałę. Kiedy twój dom staje się miejscem uwielbienia, staje się twierdzą duchową. Demony nie mogą pozostać w miejscu, gdzie brzmi chwała Boża. Ciemność nie może pozostać tam, gdzie świeci światło Chrystusa. Zazdrosne duchy muszą uciec, gdy atmosfera twojego domu jest pełna modlitwy i wiary. Może twój dom przechodził przez trudne czasy. Może były kłótnie, niezgoda, oddalenie między członkami rodziny. Ale ogłaszam przywrócenie. Ogłaszam pojednanie. Ogłaszam, że miłość Boża wypełnia każdy zakątek twojego domu. Każde zranione serce jest leczone. Każda złamana relacja jest naprawiana. Jeśli ktoś w twojej rodzinie odszedł od wiary, ogłaszam, że wraca. Jeśli ktoś w twoim domu jest chory, ogłaszam uzdrowienie. Jeśli w twojej rodzinie są długi finansowe, ogłaszam prosperność. Jeśli są konflikty, ogłaszam pokój. Twój dom jest błogosławiony od fundamentów po dach, od wejścia po każdy pokój. W tym momencie chciałbym, abyś poczuł się częścią większej rodziny duchowej. Napisz w komentarzach, z jakiego stanu lub kraju słuchasz tej modlitwy. Połączmy nasze serca w wierze. Kiedy widzimy, że nie jesteśmy sami w tej duchowej podróży, nasza wiara się wzmacnia. Twoi bracia i siostry w Chrystusie modlą się razem z Tobą w tym momencie. Ogłaszam nad Twoim domem ściany ochrony. Psalmy 127, 1 mówi: jeśli Pan nie zbuduje domu, na próżno pracują ci, którzy go budują. Jeśli Pan nie strzeże miasta, na próżno czuwa stróż. Twój dom jest budowany przez Pana. Twoja rodzina jest strzeżona przez Pana. Nie musisz się martwić, ponieważ On nigdy nie śpi, ani nie drzemie. Każda noc, gdy twoja rodzina śpi, anioły Boże stoją na straży.
Każdy ranek, gdy się budzicie, Jego łaskawości są nowe. Każdy dzień, gdy wychodzicie z domu, Jego ochrona was otacza. Każdy wieczór, gdy wracacie, Jego pokój was wita. Wasz dom jest sanktuarium Bożej obecności. Jeśli zazdrosne osoby mówiły, że twoja rodzina się rozpadnie, ogłaszam, że będzie silniejsza niż kiedykolwiek. Jeśli ktoś przepowiadał nieszczęście nad twoim domem, ogłaszam błogosławieństwo. Jeśli duchy ciemności planowały zniszczenie, ogłaszam budowanie i wzrost. Twoja rodzina będzie świadectwem Bożej wierności. W Księdze Przysłów 3:33 czytamy: Przekleństwo Pana jest w domu bezbożnego, ale błogosławi mieszkanie sprawiedliwych. Ty jesteś sprawiedliwy nie przez twoje własne zasługi, ale przez wiarę w Jezusa Chrystusa. A ponieważ jesteś usprawiedliwiony w Nim, twoje mieszkanie jest błogosławione. Ogłaszam, że każdy pokój w twoim domu jest poświęcony Bogu. Twoja sypialnia jest miejscem odpoczynku i pokoju. Twoja kuchnia jest miejscem obfitości i hojności. Twój salon jest miejscem jedności i miłości. Każde miejsce w twoim domu jest nasycone Bożą obecnością i nikt nie może ukraść tego błogosławieństwa. Psalm 66 kończy się obietnicą. Naprawdę Bóg mnie wysłuchał, zwrócił uwagę na głos mojej modlitwy. Błogosławiony niech będzie Bóg, który nie odrzucił mojej modlitwy, ani nie odsunął ode mnie swojej łaskawości. Twoje modlitwy za twoją rodzinę są słyszane. Bóg nie odrzucił ani jednej z nich. Teraz wchodzimy w czas głębokiego uzdrowienia, gdzie każda rana zadana przez zazdrosne słowa, każde zranienie spowodowane plotkami, każdy ból duchowy jest dotykany ręką Bożą. Jezus przyszedł, aby leczyć złamane serca i ogłaszać wolność więźniom, a ty w tym momencie otrzymujesz to uzdrowienie. Ogłaszam nad tobą słowa z Księgi Izajasza 53:5. On był zraniony za nasze grzechy, zmiażdżony za nasze nieprawości. Kara, która przyniosła nam pokój, była na nim, a jego ranami zostaliśmy uzdrowieni. Każda rana emocjonalna, którą nosiłeś w sercu, jest leczona teraz. Każdy ból, który kradł twój pokój, jest usuwany. Ile nocy płakałeś z powodu niesprawiedliwych ataków? Ile razy czułeś, że twoje serce nie wytrzyma więcej bólu? Ile razy zastanawiałeś się, dlaczego ludzie są tak okrutni? Bóg widział każdą łzę. Psalm 56:8 mówi: Umieściłeś moje łzy w swojej butelce. Każda łza jest cenna dla Niego i żadna nie została zapomniana. Ogłaszam nad tobą koniec emocjonalnego cierpienia, koniec bezsennych nocy, koniec lęku, który paraliżował cię, koniec smutku, który wydawał się nie mieć końca. Radość Pańska jest twoją siłą, a ta radość wraca teraz do twojego serca z mocą. Twoje serce, które było ciężkie, staje się lekkie. Twoja dusza, która była smutna, teraz śpiewa.
Każda plotka, która raniła cię, każde fałszywe oskarżenie, każde nieporozumienie. Ogłaszam, że Bóg przynosi sprawiedliwość i uzdrowienie. Nie musisz nosić tego bólu dalej, nie musisz trzymać urazy w swoim sercu. Możesz oddać wszystko Bogu i pozwolić Mu leczyć każdą ranę. On jest lekarzem ran, które ludzie nie widzą. Psalm 13 kończy się zwycięstwem. Ale ja zaufałem Twojej łaskawości. Moje serce raduje się z Twojego zbawienia. To jest Twoje świadectwo dzisiaj. Pomimo wszystkiego, co przeszedłeś, Twoje serce znów się raduje. Pomimo ataków, Twoja wiara pozostała. Pomimo ciemności nadal wierzysz w światło. Teraz ogłaszamy otwarcie każdej drogi, którą zazdrosne oczy próbowały zamknąć. Filipian 4:19 mówi: Mój Bóg zaspokoi wszystkie wasze potrzeby, zgodnie ze swoim bogactwem w chwale przez Chrystusa Jezusa. Każde błogosławieństwo zatrzymane przez duchy ciemności jest uwalniane teraz. Twoje finanse, twoja kariera, twoje projekty, wszystko otrzymuje Boży dotyk. Ogłaszam nad tobą nadprzyrodzoną prosperność, nie prosperność świata, ale prosperość Królestwa Bożego. Każda zablokowana droga otwiera się, każde zamknięte drzwi są otwierane przez samego Boga. Zazdrosne osoby próbowały powstrzymać twoje błogosławieństwa, ale co Bóg błogosławi, nikt nie może przekląć. W tym momencie, jeśli czujesz pokój w sercu, zostaw swoje imię w komentarzach. Połączmy się w modlitwie. Kiedy wierzymy razem, nasze modlitwy mają większą moc. Twoje imię będzie pamiętane przed tronem łaski. Teraz wzmacniamy Twoją wiarę dla drogi, która jeszcze przed Tobą. Izajasz 40:31 obiecuje: ale ci, którzy oczekują na Pana, odzyskają siłę, wzniosą się na skrzydłach jak orły, będą biegać i nie zmęczą się, będą chodzić i nie osłabną. Twoja wiara nie słabnie, tylko rośnie. Ogłaszam nad Tobą duchową siłę. Każdy dzień jest nowym zwycięstwem. Każda bitwa jest już wygrana w Chrystusie. Psalm 66 ogłasza: Przyjdźcie i słuchajcie, wszyscy, którzy boicie się Boga, a opowiem wam, co uczynił dla mojej duszy. To jest Twoje świadectwo. Bóg uczynił wielkie rzeczy w Twoim życiu, a największe jeszcze przed Tobą. Twoja przyszłość jest jaśniejsza niż Twoja przeszłość. Teraz składam całe moje życie w Twoje ręce, Panie Jezu. Ty jesteś moim Zbawicielem, moją ochroną, moją nadzieją. Tylko Ty możesz zbawić. Tylko Ty możesz uwolnić. Tylko Ty możesz przemienić moje życie. Przyjmuję Cię jako mojego Pana i Zbawiciela.
Wierzę, że umarłeś za moje grzechy i zmartwychwstałeś trzeciego dnia. Ogłaszam, że jestem nowym stworzeniem w Chrystusie. Stare odeszło, wszystko stało się nowe. Każdy atak jest pokonany. Każda ciemność jest rozproszona. Każde błogosławieństwo jest uwalniane. Jezu, Ty jesteś moim zwycięstwem. Ty jesteś moim pokojem. Ty jesteś moim wszystkim. Dziękuję Ci za Twoją miłość, za Twoją łaskę, za Twoje zbawienie. Amen.